Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Aliens Colonial Marines i kontynuujemy naszą przygodę, gdyż musimy wydostać się z tych przeklętych kanałów. Jednak zostaliśmy bezczelnie pozbawieni broni, a także no detektorów ruchu też. Dlatego idziemy. Chyba coś na mnie warknęło, ale okej. Idziemy, idziemy. Nie, nie idziemy. <laughs> Nie idziemy. Czekajcie, gdzie oni tutaj się podziewają? Ci podrasowani obcy. Dosyć powolni, ale jednak trochę takiego stracha mogą napędzić. Let's see. Tutaj nic nie ma, nie ma, dobra. Czekajcie, tam... Tak, oczywiście chciałem jak Z, jak w Far Cry'u. Brawo. Dobra, no co? Czekajcie, tam jest jakieś przejście, tak, tam pamiętam. Sam przyfailowałem. What the... What the... What the fuck? Wypad! Wypad mi stąd! Nie idziecie pod to. Cholerka, no. Która jest godzina? Uznajmy, że 55, okej. Wypad! No come on, guys! Nie będziecie mi tam chyba kampić. Czekajcie. Zrobię szuruburu. What the kur! Odnoszę dziwne wrażenie, że chyba jednak zadziałało to na nich. Czekajcie, działa? <laughs> Jak ja uwielbiam ich wkurzać. <laughs> Tak. Na pałę po mojemu. What the... Dał radę, dał radę, dał radę, dał radę. Gdzie? Gdzie? Którędy? Tędy. Holy fucking shit. Jak ja mam to ominąć, jak to biegnie na mnie? Przepraszam bardzo. Nie no, chciałem się dowiedzieć. Jak ja mam to ominąć? Dobra, wydostań się z kanałów, ale to mnie zaczęło irytować powoli. Osiągnięto checkpointa. Fajnie, że osiągnięto checkpointa. Dobra, nie widzę tych pał.
Zamykaj, zamykaj to! Zamykaj ten burdel. Dobra. What the? Otworzyło się! Holy fucking shit, no fucking way. I don't want... O'neil. Jak? Jak? Skąd z dupy? Chyba odnoszę dziwne wrażenie, że jednak moja taktyka na pałę się nie powiodła. Zrobimy to po cichaczu, jak w Far Cry'u. Trójce. Tam są te pały. Jak mam ominąć te pały? Dobra, ominę te pały na pałę. Po raz ostatni próbuję moją technikę. Drzwi się mają zamknąć, zamknęły. A, dobra, wiem o co kaman. One otwierały się i one biegły tyłem. Przecinaj, dobra, przecinaj. O'Neil, błagam cię, nie pitol głupot. Otwórz mi po prostu te drzwi. Widzę, że sam sobie muszę to przeciąć. O, checkpoint, dzięki ci, panie. Kurde, mam latarkę. Szkoda. Szkoda, że nie detektor ruchu.
It's on me! It's on me!
Seal the door behind you! Seal every door!
What the... Kurde. Co to jest? To jest ten duży, co mnie porwał, tak? Holy fuck. Przecinaj, spawaj, przecinaj, odcinaj, uciekaj, co? A dostanę pistolet? Nie, nie dostanę. A, przykro. No to ja nie pytam, nie? What the... A mogę za... Spawanie? No. Właśnie o to mi chodziło. Bo odnoszę dosyć dziwne wrażenie, że chyba jednak... O, właśnie takie. Właśnie takie kućwa wrażenie. Zespawaj to, proszę cię, stary. O'Neil się, widzę, nie odzywa. Idzie tutaj.
I'm in the elevator room.
Dobra, wbijamy. Kuźwa, nie wiem, kto to zrobił. O'neil, brawo, O'neil. <laughs> Hello, bitches! Zamknięte! Hello, bitches! Tak bardzo chcieliście się mnie pozbyć? Ja też was lubię! Otwieraj to. Dostań się do wież. Nienawidzę! O'neil, prowadź. Co ty za jakieś drifty tu robisz? Panie! Dobra, gitara. Widzę niebo! No to Checkpoint, okej. Gdzie idą? Tutaj są. Dobra, wszystko git. Czekajcie, a, okej. Nie ma... Na pałę teraz. Tak się chcieliście mnie pozbyć, to ja też was lubię, wiecie? Kurde, nie trafiłem gościa. Hehehe. Trafiłem! W ostatnim odcinku było sporo emocji odnośnie... What? Sporo emocji takich jak... No, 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 no. Emocje były związane z dosyć nieciekawą sytuacją, jednak teraz to oni odczuwają strach. A, ty już i tak dawno nie we mnie. Za tobą. What the... Dobra, dead body. Okej. Wow, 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 wow. Dobra, stary. Oni się, widzę, ogarnął.
Come in, goddammit!
A to z dupy się w kontenerze wzięła?
It took weeks.
No fucking way.
We're down to a few men. We're about to start throwing rocks.
<laughs> Okej.
It's okay, Bella. Let's regroup and go after her. Don't leave anyone behind.
Okej, mamy.
We got split up. She was by the fuel cells when I ran into the shed.
Czekajcie, coś tutaj jest.
On me.
O!
They'll try to cocoon her first. We got time.
Gitara, naboje do strzelbusi.
How do you know that?
Keys.
Winter?
Let's move.
Winter? Winter? Okej, to teraz zacząłem mnie zastanawiać to, jak mój... This is Sparta! Dobra. Tam są góra. Kućwa, nie. Cholera.
Apteczkę, apotejki. Gdzieś tu są jakieś apotejki? Nie ma apotejken. Przepraszam państwa, czy państwo się ruszą? Nie, nie ruszą się. No to kij wam w oko. Sam pójdę. I sam rozwalę tu wszystko. Nie no, spoko. Nie mam pytań. Ruszyć dupę! Czego ty nie rozumiesz w tak prostym stwierdzeniu? Ty. Kurde, no nie wiem. Co ja mam tu? Dobra, nie, przeszukamy. Może jak usłyszą obcy, to przyjdą. Nie, nie usłyszą, okej. Może coś pominąłem, jakąś kwestię, nie wiem, bo ja szukałem tego uzbrojenia i nie czytałem, o co chodzi. Chyba zrobię zaraz cięcie i przeczytam to jeszcze raz, bo to niemożliwe, żeby to się tak lekko popsuło. Kopa w dupę chcesz. Patrzcie, no nie no. Ludziska, ludziska, ej! Come on! What the fuck? Okej, wyszliśmy tędy, tak? Wyszliśmy tędy. Nic tu nie ma. Idę przed siebie. Patrzcie, idę. Jeb, sam se radź. Dobra, słuchajcie, ja to obejrzę jeszcze raz i zobaczę, może jakąś kwestię pominąłem, nie wiem. Także zaraz do was wrócę. Okej, jestem już trochę bardziej doedukowany niż ostatnio. I tak, czekajcie, coś mi się za szybko nagrywa. Nie no, dobrze chyba. I dziwnym trafem nie pokazali, znaczy przeoczyłem to. Kurde, brawo Norris, brawo!
Nie zauważyłem gościówki.
Thanks. The hell? We got company, guys!
Tak, to ja. What the? Właśnie tak jak sobie... Nie zdążyłem jeszcze nawet włączyć... Dobra, kontynuujemy. Wow. Tak, poładuj, poładuj, nie? Pewnie, stary. Co ci szkodzi? Nie wiem, albo ja ślepy byłem, albo czegoś... Nie wiem, dlaczego tego nie zauważyłem. Sorry bardzo. Że pitoliłem takie głupoty. Nie no, guys są tutaj.
Thanks. I don't know.
Cholera, ale ten, failowy dzień mam dzisiaj.
No Marine gets left behind. You know that.
Let's get to the comm tower. I was almost done. I almost died. The direct line is paced. God, my hands are shaking.
No chyba was posrało.
I need time to run a biohazard.
A, okej, o'neil jest ze mną, okej, dobra.
Secondary No one needs medical.
Bo miałem was zrąbać.
Contact! Contact! Weapons hot!
Cover me!
Stay.
Mark control burn!
Przydałby mi się minigun z naprowadzaniem. Dobra, leżysz. Ładuj. Wypadałoby spojrzeć na ulepszenia broni, ale jakoś tak
Damn, there are a lot of wires in here.
nie ciągnie mnie do tego.
All right, I've isolated what I need. Just give me a mic to splice them back in.
Wow. Okej. Kolejni. What the? Zaraz będzie dead. Myli mi się strasznie C z V.
There we go! We're back!
Dobra. Sorry bardzo za to wszystko, ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Nigdy mnie tak nie ścina i nie wywala. A, ja nie mam prawa tam wejść. No dobra, dobra. Co ja jestem? What the fuck? What the...
What the hell is that?
Focus fire on the big guy!
What the hell are you doing?
Pomyślmy.
Back to operation!
Go, Bella! Move your ass!
Bella, run!
Wiecie co, chyba jednak nie będę do niego za bardzo tak strzelał.
Get moving, O'Neil! We'll head it off at Ops!
Osiągnięto punkt kontrolny. Także słuchajcie, wiecie co, nie wiem, ile razy mnie jeszcze dzisiaj wywali, ale wolę tego uniknąć i będziemy kontynuować przygodę w następnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych i trzymajcie się. Pozdrawiam, ja jestem Norris. Na razie.